Cześć, oto moja simka Saloma Leśniewicz z rodzinki, którą pokazywałam ostatnio. Dużo narzekałam, że nastolatki nie mogą w nowym dodatku korzystać z aplikacji Cupid's Corner, ale problem rozwiązał się sam, ponieważ moja simka miała urodziny i przeszła do kolejnej grupy wiekowej, czyli młodej dorosłej. Tutaj jeszcze jest nastolatką. Ogółem stwierdziłam, że nie podam nowy dodatek z randkami, żeby nie potestować. Jakiś czas temu spiknęłam ją z jej najlepszą przyjaciółką z czasów dzieciństwa. No ale w sumie to by było trochę zbyt nudne, no jednak to jest dodatek z randkami. Więc postanowiłam trochę potestować. Ogólnie ta simka w tle wygląda dosłownie jak jej dziewczyna. Dlatego nawet na nią najechałam kursorem i sprawdziłam, czy to przypadkiem nie ona, w momencie, kiedy puszcza płatkami róż wobec tego sima. Także szybko wróciłam do domu i w tej randomowej rozmowie przy jej matce postanowiłam z nią zerwać. Nie wiem, dlaczego ma tą śmieszną torbę Eliza na głowie. W ogóle śmieszne jest to, że ten kot w tle wskakuje w ścianę, matka się cieszy, jakby w ogóle nic się nie stało. No ale sprawa się zakończyła, więc można próbować dalej. Wybudowałam im bardzo podstawowy apartament. Nie budowałam niczego skomplikowanego, bo nie chciałam, żeby gra się zawieszała. Jednak ostatecznie gram z laptopa, więc nie ma co szaleć. Ale jednak coś jest nie tak z tymi okrągłymi ścianami, bo nie chciała mi się tutaj zakryć podłoga. Próbowałam to zakryć kwiatami, ale też się nie udało. Więc ostatecznie to wyburzyłam i zrobiłam po prostu normalne ściany. I w ogóle też nie mogłam wyburzyć tych ścian pojedynczo, nie chciała mi się malować pojedynczo, więc musiałam usunąć cały pokój i zrobić wszystko od nowa. Potem stwierdziłam, że jednak nie podoba mi się ten apartament i wczoraj wybudowałam coś całkiem od nowa. Pewnie wrócę speeda z budowania. Moja simka jest oczywiście weterynarzem, matka. Ta, która ostatnio była na randce z Jeffreyem Landgrabem, jeśli można to nazwać randką. Potem nadszedł czas urodzin mojej nastolatki. Jakoś się dziwnie złożyło, że mimo że jej chyba nie zapraszałam, pojawiła się jej była dziewczyna, czyli Eliza, świeżo po rozstaniu. Miałam nadzieję, że jak kupię przez komputer tort weselny, to jednak będzie można użyć go jako tortu urodzinowego, ale niestety się nie da, więc musiałam stworzyć własny tort. A żeby to zrobić, musiałam zbudować kuchnię w tym barze. No, mogliby dodać tą opcję, że jednak można gotowy tort zamówić, bo bez sensu jest to, że simowie muszą go piec za każdym razem od nowa. Tym bardziej, że nie wiem jak u innych, ale u mnie to się zawsze coś z tym dzieje nie tak, bo każę simowi piec tort, on nie idzie tego tortu piec, albo dopiero po jakimś czasie, i albo przerywa w trakcie i te urodziny to jest zawsze jakaś, no nie chcę powiedzieć katastrofa, ale jeżeli ma być to wydarzenie, to z nagrodami to bardzo ciężko to osiągnąć, bo simowie po prostu łapią jakieś lagi.
W tle tańcząca była dziewczyna mojej simki. Lekko podrasowałam outfity, jak zmieniła grupę wiekową. Ale w sumie część jest taka sama dla nastolatków, więc dużo nie zmieniałam. W sensie te same outfity dla tych dwóch grup wiekowych z nowego dodatku. Strasznie mi się podoba ta sukienka z tą taką narzutką. Bardzo urocza jest. Nie wiem czemu, ale zdecydowanie mam większą cierpliwość do budowania niż do tworzenia sima. Jakoś mnie to nudzi, żeby się bawić w szczegóły. Brakuje mi fajnych rajstop, bo są albo bardzo ciemne, albo wzorzyste. I właśnie do takich spódnic nie ma kompletnie co użyć. Podobają mi się te trampki. Ciągle ich używam. Fryzura oczywiście, tak jak już mówiłam, są świetne fryzury, dochodzą w tym dodatku. I te koczki z tą klamrą i tutaj ta z tymi spinkami. Rewelacja. No to mam jednak sentyment i dałam jej tą sukienkę z psów i kotów, bo jednak oryginalnie tam mieszkali. Ciąg dalszy imprezki. Coraz bardziej się przekonuję tak do tego świata. Na początku wydawał mi się trochę nudny, ale jednak coś w sobie ma. Potem od razu zrobiłam apkę mojej simce. Świeżo po urodzinach zrobiła sobie nowe zdjęcia. Ta sukienka w te brzoskwinki to jest też po prostu mistrzostwo. No i wieczorem ten park wygląda świetnie w tle. No, może się przekonam jednak do tego świata. Chociaż no czegoś mi tu jednak jeszcze brakuje. Może jakiś parcel innych? Ostatecznie jednak cofnęłam się i włączyłam tą opcję, żeby można było też mieć w dopasowaniach simów z galerii. Chociaż bałam się tego, bo bardzo bym nie chciała, żeby mi się tutaj pojawiały jakieś, no nie wiem, te takie nienaturalne postaci z modów. No mi się to bardzo akurat nie podoba, ale chyba się nie da, mam nadzieję, jeżeli ja tych modów nie mam. Kazałam mojej simce zapisać się też na studia. Od początku mam plan, żeby była malarką, bo mimo że jest to kariera z podstawy, to nie ograłam jej do maksymalnego levelu do dziś. Tutaj po kolejnym wejściu trochę mi się simka zbugowała. Ich kot okazał się chory, więc matka wróciła do swojej kliniki i się koteczkiem zajęła. Te nazwy chorób zwierzęcych są po prostu mistrzowskie.
Łagodna odmiana odrażajki. W kolejnym odcinku pewnie będę chciała trochę popracować nad tym związkiem Tytusa z moją simką, czyli rodziców. Zapisałam ich na terapię, tą simową, bo chciałam sprawdzić, o co z tym chodzi. Ale w sumie jeszcze nie do końca kumam, więc będę musiała to jeszcze potestować. W klinice weterynaryjnej jak zwykle torby na twarzach wszędzie i świecące zwierzątka. W sumie muszę przyznać, że mam nawet fan teraz z ogrywania tej kliniki weterynaryjnej. Mam bardzo długo już ten dodatek, a w sumie dopiero teraz się za to wzięłam tak naprawdę dobrze. I dopiero teraz odkryłam, że w sumie, co jest dosyć logiczne, żeby ci weterynarze pracowali, trzeba im dawać awanse. Dosyć sensowne, jak się pomyśli, ale wcześniej jakoś na to nie wpadłam i nie robili nic. Na szczęście wykupiłam też tą cechę, że nawet jak mojej simki nie ma, to gabinet zarabia. To jest bardzo spoko. W oryginalnym apartamencie tutaj były właśnie ten taki namiocik i tam, nie pamiętam, jakieś chyba krzesła były pod tym namiotem, coś takiego. Więc w sumie strasznie mi się ten pomysł spodobał i tutaj też to zrobiłam. No przy czym, jak mówię, potem zrobiłam całkiem nowy apartament, więc tam już na dachu nic nie ma. Trochę inaczej to wszystko zorganizowałam. Rano sprawdziłam znowu dopasowania dla mojej simki, bo jakoś średnio mi się to wszystko podoba. Gdzieś tam mam w głowie jakiś obraz, kogo bym chciała dla niej, ale no nie wiem, jakoś muszę inaczej do tego podejść, bo zawsze grałam tak, że moi simowie spotykali się z daną osobą i w zasadzie jak za dawnych czasów w dwójce dosłownie jednego dnia już brali ślub i koniec. A tu jednak założenie tego dodatku jest trochę inne właśnie, żeby te randki robić i tak dalej, więc będę musiała popróbować trochę inną rozgrywkę tym razem. Wysłałam ją od razu na randkę w ciemno, bo nie podobały mi się te osoby z aplikacji. Ale spojrzałam na tą simkę i stwierdziłam, że no nie, to nie jest osoba jakoś, którą widzę, więc zakończyłam tą randkę bardzo szybko i stworzyłam kolejną. Tutaj się coś dziwnego bardzo działo z tymi pompkami.
Potem przyszedł ten oto sim. Ale nie podobały mi się jego bodajże cechy charakteru dla mojej simki, więc też tą randkę zakończyłam. Super jest ta opcja, że można ukrywać z relacji tych simów, których znamy, ale nie utrzymujemy kontaktu. Tutaj właśnie poszli pograć w tą grę, żeby móc się dowiedzieć trochę o sobie więcej. Obok jest ten słynny składzik. Idealiści, niechlujni simowie, moda w stylu trekkingowym, pomarańczowe włosy, czarne ubrania. No, moja simka się tego to w ogóle nie wpisuje. Nie lubi domatorów, mody w stylu bohemem, hipsterskich czułości, intymności fizycznej. No jakoś tak, no jakoś inaczej to widzę w tej rozgrywce jednak. Więc stwierdziłam, że próbujemy dalej. Tutaj się tak ładnie pożegnali. Kolejny sim. Kręci go moda w stylu podstawowym. To w sumie dosyć neutralne. Trochę poflirtowali. Ale ostatecznie stwierdziłam, no nie, nie, nie. Jakoś tak, no nie bardzo też to będzie, tym bardziej, że ona jest dorosła, ona jest jednak młoda dorosła. Więc wykonałam ten śmieszny trik, gdzie moja simka dzwoni i udaje, że dzwoni, żeby uciec z randki, że niby coś się stało i musi nagle sobie pójść. Uczucia... Tutaj się pojawia koszmarna randka, więc stwierdziłam, że na poprawę humoru po strasznym randkowym dniu niech sobie walnie drinka. Okazało się, że drink jest obrzydliwy. Na szczęście na poprawę humoru potem się okazuje, że jej matka wygrała w loterii. W końcu mi się udało to osiągnąć. Tutaj się też zaczęła jesień, więc postanowiłam jednak wybrać jakieś dekoracje fajne jesienne i je poumieszczać w domu. No, lubię grać z tymi czterema porami roku, ale przyznaję, że przy takiej ilości dodatków jednak często zapominam korzystać z tych wydarzeń. Nie mam pojęcia, dlaczego ona weszła z nią do łazienki. Lepiej niech poodkurza. Tutaj tata zrobił świąteczny posiłek. Ponieważ jest święto zbiorów, trochę tego nie ogarniam już, jak mam tyle dodatków. O, tutaj usunęłam oczywiście te gnomy, bo ich nienawidzę. Wszędzie zostawiają te rośliny i muszę to potem zbierać.
Bardzo ładne są te kwiatki, ale to akurat nie z tego dodatku. To chyba z tego kuchni wypasionej? Moja simka sprawdzała status rekrutacji, aby się dostać na swoje studia, ale tam trzeba kilka dni czekać, więc jeszcze nie dowiedziała się niczego. Tutaj znowu dopasowania zakątku Kupidyna. Znowu nic takiego ciekawego, chociaż te fotki są świetne. Fajnie to wymyślili. W tle światy, jakieś puchary i ta ryba. Świąteczne śniadanko, wszyscy poszli zjeść. Nie mogłam znaleźć tej opcji wyraź dziękczynienia, więc trochę tutaj się naszukałam. Dopiero potem, jak gdzieś pojechałam, to to odnalazłam. Nie wiem, czy to był jakiś błąd, czy się pojawia dopiero później. Wysłałam na kolejną randkę w ciemno. Dwa razy kliknęłam i dwa razy miałam tego samego sima, więc odwołałam. I już miałam się poddać, ale stwierdziłam, że trochę poprzeglądam otoczenie, może tak w tradycyjny sposób. Znajdę jakiegoś fajnego sima i oto proszę, pojawił się oto sim. Nie mam pojęcia, jak się nazywa. Z tyłu pani Zadecka. Fajnie to wymyślili, bo zauważyłam, że często się ona pojawia, gdy simowie zaczynają gdzieś tam flirtować. Tak jak było przecież w starych dodatkach, w starych wersjach Simsów. I nie wiem, wcześniej też powinnam to mieć, ale dopiero teraz tak miałam. Jej matka, jak pojechała do restauracji coś zjeść i weszła w flirciarski nastrój, zaczęła flirtować, to dostała z torby od pani Zadeckiej. Dlatego tu byłam ostrożniejsza i póki stała obok, zachowywałam się tylko przyjaźnie. Postanowiłam sprawdzić, czy on jednak nie ma żony, bo nie chciałam rozbijać simowych rodzin, ale wszystko było ok. Matka, siostra, brat, wszystko ok. Koń, kot. Trochę pozmieniałam jednak, no, w jego preferencjach. Fajnie się składa, bo ten sim też lubi koty. Także są dla siebie idealni. Przynajmniej po tym, jak pozmieniałam w jego preferencjach. Randomowe pompki w Simsach. Justin, to jest Justin. On jest chyba z podstawy, jeśli dobrze pamiętam. Fajne są te opcje, że można teraz zadzwonić i wybrać, jak rozmawiać. Nie tylko, że rozmawiaj, tak jak było wcześniej. Niestety Justin nie bardzo chciał flirtować z moją simką, więc na razie dam sobie spokój. Poszła moja simka sprawdzić swój status rekrutacji na studia. W końcu się dostała.
Wybrałam oczywiście malarstwo i dobrałam jej ten dodatkowy kurs jubilerstwa. Od początku miałam na nią pomysł, że będzie malarką. No i to tyle. Dzięki i do następnego.